Kiedy po raz pierwszy zobaczyła siebie w telewizji, pomyślała, że to żart. Ale ten żart rozpoczął nowe życie, niebezpieczne, pełne kłamstw i bardzo kosztowne.
Przyjaciele, napiszcie w komentarzach kraj, z którego jesteście z nami. Dziękujemy za wsparcie kanału i subskrypcję. Miłego oglądania.
Maria wstała o 5 rano, jak zawsze. Akademik na Nowej Hucie jeszcze spał, tylko stary grzejnik pod oknem syczał jak zrzędliwa babcia, mamrocząca przez sen. Cicho się ubrała, wzięła mały pakunek z lekami i kiełbasą i poszła na autobus do InPostu. Paczka dla babci z Białki Tatrzańskiej. Tam już zimno, a ona wciąż nosi tę samą, znoszoną chustkę. Maria pracowała jako kasjerka w supermarkecie. 10 godzin na nogach, wieczorami, pielęgniarka dla brata. Miał 12 lat. Porażenie mózgowe. Byli razem już 7 lat, od kiedy ich mama zmarła na raka, a ojciec... Cóż, ojciec po prostu zniknął. Miała wtedy 19. W krakowskim metrze była niewidzialna. Przytulała się do poręczy, by nikomu nie przeszkadzać. Ale tamtego dnia wszystko poszło inaczej. Proszę pani, krzyczał chłopiec z przodu. Oddaj mój telefon. Maria zobaczyła, jak kobieta z manicurem droższym niż jej miesięczna pensja krzyczy z przerażeniem, a dziecko, może dziesięcioletnie, goni kieszonkowca. Nie zastanawiała się. Rzuciła się do przodu, złapała złodzieja za plecak, uderzyła go w ramię, telefon upadł. Metro zamarło. Złodziej uciekł. Pani uratowała mojego syna, powiedziała kobieta w eleganckim płaszczu. Nic takiego, odpowiedziała cicho Maria. Instynkt. Jak się pani nazywa? Maria. Ma pani bardzo odpowiednią twarz, Mario. Maria nieśmiało się uśmiechnęła. Kobieta wyjęła wizytówkę. Jestem Natalia Kolasińska. Jeśli kiedyś będzie pani chciała coś zmienić w swoim życiu, proszę zadzwonić. Mam pewien pomysł. Tego samego wieczoru stan zdrowia brata się pogorszył. Lekarka z Prokocimia powiedziała, że potrzebna jest rehabilitacja we Wrocławiu. Prywatny ośrodek. Minimum 16 tysięcy złotych. Maria przypomniała sobie wizytówkę. Dłonie jej drżały, gdy wybierała numer. Halo, Mario. Właśnie miałam do pani dzwonić. Następnego dnia spotkały się w kawiarni przy Plantach. Natalia przyszła w skórzanych rękawiczkach i nienagannym szału. Przeszła od razu do rzeczy. Nie mogę obiecać bajki, ale jest sprawa. Wszyscy szukają córki bardzo znanego człowieka, zmarłego.
Jego żona zmarła rok temu, a oficjalna córka zniknęła. Musimy zamknąć ten skandal. Tylko jedno wystąpienie. Pani jest skromna, szczera, wygląda pani odpowiednio. Trochę zmienimy styl, nikt niczego nie zauważy. Maria milczała. Otrzyma pani wynagrodzenie. Większe niż zarabia pani przez cały rok. To nieprawda, powiedziała cicho. To oszustwo. To teatr. A my wszyscy jesteśmy aktorami. Maria opuściła wzrok. Przypomniała sobie, jak brat w nocy szeptał: Siostro, chciałbym zagrać w piłkę, choć raz. Pomyślę. Ma pani 2 godziny. Po 1,5 godziny stała już przed dużym lustrem w holu hotelu Sheraton. Miała na sobie jasną suknię. Stylistka czesała ją, wizażystka poprawiała makijaż. Robili z niej kobietę z wyższych sfer. Uśmiechnij się, Mario. Jesteś córką Andrzeja Kowalewskiego. Szukano cię przez 10 lat. I właśnie cię odnaleziono. Maria patrzyła na swoje odbicie i nie poznawała tej kobiety. Obca, piękna, pewna siebie. Ale w środku strach. I cichy głos, który szeptał, to pułapka. W tym samym czasie, w małej kawiarni przy rynku we Wrocławiu, dziewczyna z dredami rzuciła filiżanką cappuccino w ścianę, gdy zobaczyła wiadomość na ekranie. Sensacja! Odnaleziono córkę milionera Andrzeja Kowalewskiego. Mieszkała w skromnym akademiku w Krakowie. To nie ona, wyszeptała Wera. Rano czekał na nią czarny samochód. Kierowca milczał, jedynie uprzejmie skinął głową. Jechali długo. Maria zapamiętywała każde drzewo, każdy zakręt. Nie dlatego, że ją to interesowało, po prostu strach był tak silny, że umysł chwytał się wszystkiego, co mógł. Wilanów wydał jej się nierealny. Jak scenografia do filmu. Białe bramy, szpalery iglaków, ochrona, cisza. Tak cicho, że można było usłyszeć bicie serca. Proszę się nie martwić, powiedziała Natalia, witając ją przed rezydencją. Będzie pani doskonałą córką. Nikt jej nie widział od 10 lat. A zdjęcia z dzieciństwa, no cóż, wszyscy się zmieniają. A jeśli ktoś mnie rozpozna? Pochodzi pani z Białki, prawda? Kto by panią znał w Warszawie? Maria milczała. I znów pomyślała o bracie. O jego dłoniach ściskających zabawkowy samochodzik. O jego oczach, kiedy pytał. Siostro, będziesz zawsze przy mnie. Zamieszkała w osobnym gościnnym domku. Dostała sukienki, perfumy, kosmetyki. Uczono ją, jak trzymać kieliszek, jak chodzić, gdzie patrzeć, gdy pytają dziennikarze. Pani matka zmarła przy porodzie, instruowała Natalia. Wychowywała się pani w domu dziecka. Potem wyjechała do pracy w Europie.
Dopiero teraz zdecydowała się pani wrócić. Ale to wszystko nieprawda. A co jest prawdą? Że sprzedawałaś kiełbasę na wagę za 10 złotych. Że mieszkałaś w zagrzybionym pokoju. Chcesz, żeby twój brat do końca życia siedział na wózku? Maria spuściła głowę. Serce waliło. Jakby ktoś w niej krzyczał. Ale znów przypomniała sobie cel. Cenę. To nie była gra. To był pakt z diabłem. Trzeciego dnia Natalia zabrała ją do eleganckiej restauracji w Konstancinie Jeziornej. Zjechała się tam cała elita, politycy, gwiazdy, dziennikarze. Uśmiechy błyszczały sztucznie, jak wybielone zęby po licówkach. A oto Maria Kowalewska, powiedziała Natalia głośno, wznosząc kieliszek. Córka wielkiego Andrzeja. Wróciła do nas. Oczy. Setki spojrzeń. Kamery. Błyski. I wśród nich jeden wzrok. Mężczyzna. Młody. W czarnej koszuli, bez uśmiechu. Patrzył inaczej niż reszta. Nie z ciekawością. Z podejrzliwością. Aleksander podszedł. Prawnik. Mój ojciec prowadził sprawy pana Kowalewskiego. Bardzo mi miło. Jest pani pewna, że pamięta ojca? Ja byłam mała. Z jakiego dokładnie domu dziecka pani wróciła? Zgubiła się. Serce zamarło. Nie lubię o tym mówić. Nie odpowiedział. Tylko skinął głową. Ale w jego oczach, w oczach był cień wątpliwości. I coś jeszcze. Współczucie. Tamtej nocy siedziała w łazience. Gorąca woda lała się nieprzerwanie, ale nie czuła ciepła. Na zaparowanym lustrze pojawił się napis, jakby sam się napisał. To nie ty. Kropka. Przepraszam, mamo, szepnęła. A w tym samym czasie, w ciemnym mieszkaniu nad kawiarnią we Wrocławiu, Wera oglądała ten sam materiał raz jeszcze. Jestem Maria Kowalewska, córka Andrzeja. Wera opadła na fotel. Łzy płynęły jej po policzkach. Kłamczucha. We Wrocławiu deszcz padał już trzeci dzień z rzędu. Ulice błyszczały jak szkło, a okna kawiarni pod zamkiem trzymały ciepło jak ostatnia nadzieja. Wera Kowalewska zmywała filiżanki z takim naciskiem, jakby chciała zetrzeć z nich własne imię. Nie idziesz dziś na nocną zmianę? Zapytała koleżanka. Nie. Mam sprawy. Te sprawy nie dawały jej spać od tygodnia. Każdego wieczoru włączała wiadomości i patrzyła na dziewczynę na ekranie. Na siebie, jak w krzywym zwierciadle. Tamta miała jej oczy, jej twarz, jej historię, ale w głosie ani cienia prawdy. Ukradłaś mi przeszłość, dziewczyno. A teraz chcesz mi ukraść i imię.
Wera wytarła ręce, zabrała plecak i wyszła. Bilet do Warszawy, najpóźniejszy możliwy. Nie miała planu, ale miała gniew. A gniew to już coś. Tymczasem Maria żyła w świecie, który nie był jej. Nawet ona sama nie była już sobą. Uczyli ją, jak odpowiadać na wywiady. Co mówić, gdy zapytają o dzieciństwo. Stawiali ją przed kamerami jak manekina. Uśmiechaj się. Ludzie muszą widzieć w tobie światło. Światło gasło. Jedynym, kto nie grał w ten spektakl, był Aleksander. Prawie się nie odzywał, ale zawsze był gdzieś obok. Pewnego dnia odważyła się zapytać. Nie wierzysz mi, prawda? A ty wierzysz samej sobie. Nie odpowiedziała, tylko odwróciła wzrok. Tymczasem Natalia organizowała wielki wywiad. W eleganckiej restauracji w centrum Warszawy, kamery, światła, scenariusz. Pani Mario, co pani poczuła, gdy dowiedziała się, że jest córką Andrzeja Kowalewskiego? Maria spojrzała prosto w obiektyw. Pustkę, bo zawsze czułam się obca. A teraz, jakbym znalazła swoje miejsce. Doskonale, szepnęła Natalia zza kamery. Tego samego wieczoru do redakcji przyszedł anonimowy e-mail. Ona nie jest córką. Jest oszustką. Nazywa się Maria Nat. Pochodzi z Białki Tatrzańskiej. Widzisz to? Aleksander rzucił na stół wydruk. Ja nie wiem, kto to napisał. Ale to prawda. Milczała. Mario, do cholery. Chcę wierzyć, że nie jesteś tylko marionetką w cudzym teatrze. Widzę w tobie człowieka. A jeśli jestem pomyłką, to chcę znać prawdę. Nawet jeśli zaboli. Wyszła z pokoju. Wyszła z rezydencji. Szła w deszczu jak szalona. Mokra sukienka kleiła się do ciała, serce waliło jak młot. A za nią, gdzieś w ciemnościach Warszawy, zbliżał się cień z przeszłości. Wera była już w stolicy. Następnego ranka, w holu hotelu przy Nowym Świecie, gdzie zatrzymała się Wera, przypadkiem zderzyła się z dziennikarką z magazynu Życie Gwiazd. Kobieta z doświadczeniem od razu poczuła. To nie jest zwykła dziewczyna. Nie chce pani czegoś powiedzieć mediom? Jeszcze nie. Ale wkrótce będzie głośno. Maria stała w bieli. Suknia na niej była droga, ręczny haft z Włoch, kolczyki od Tiffany'ego, buty z Paryża. Ale jeszcze nigdy nie czuła się tak naga. W sali szepty, błyski, dziennikarze z Warszawy, Gdańska, a nawet z Berlina. Konferencja prasowa w Krakowie miała być kulminacją jej oficjalnego powrotu.
Zamiast triumfu, czekała na wyrok. Natalia krążyła po sali jak reżyserka przed premierą. Uśmiech, sztuczny, spojrzenie, nerwowe. Już wiedziała. Zdążyła przeczytać artykuł. Dwie córki Kowalewskiego. W Warszawie pojawiła się dziewczyna, która twierdzi, że jest prawdziwą spadkobierczynią Imperium Kowalewskiego. I wtedy drzwi się otworzyły. Wera. W dżinsach, ciemnym płaszczu, bez makijażu. Jej oczy płonęły. Mam na imię Wera Kowalewska, powiedziała, nawet nie zdejmując kurtki. I chcę powiedzieć prawdę. Sala wybuchła. Kamery zwróciły się ku niej. Maria zamarła. Nogi odmówiły posłuszeństwa. Nie wiedziała, co zrobić z rękami. A serce biło tak mocno, że zdawało się, wszyscy je słyszą. Ta dziewczyna, Wera wskazała prosto na Marię, nie ma nic wspólnego z naszą rodziną. To oszustka. Nazywa się Maria Nat. Pochodzi z Białki Tatrzańskiej. Widziałam ją w wiadomościach i przyjechałam, żeby to powiedzieć osobiście. Maria zrobiła krok do przodu. Nigdy nie mówiłam, że tego chcę. Nie prosiłam, żeby być córką milionera. Ale się zgodziłaś. Wera niemal krzyczała. Przyjęłaś moją twarz, moje życie, moje imię. A gdzie ty byłaś przez te 10 lat? Wyrwało się Marii. Czemu to ja, kasjerka z Nowej Huty, miałam sama leczyć mojego brata, kiedy ty milczałaś? Cisza. Ani jednego dźwięku. Natalia wkroczyła. Wystarczy. Jest jeden sposób, by to wyjaśnić. Test DNA. Tu i teraz. Przed kamerami. Niech nauka zdecyduje. Dziennikarze bili brawo. To była sensacja. W pokoju hotelowym, później tego wieczoru, Wera stanęła przed lustrem. Jej oczy zmęczone, ale głos pewny. Jutro udowodnię, kim jestem. W sąsiednim pokoju Maria leżała w ubraniu, nie zdejmując kolczyków. Wpatrywała się w sufit. A jeśli, szepnęła, jeśli naprawdę jestem córką? Jeśli świat okłamał nas obie? Rano, sterylna klinika. Biały gabinet. Dwa krzesła. Dwie dziewczyny. Obie milczały. Tylko pielęgniarka przerwała ciszę. Gotowe. Pierwsza, Wera. Bez wahania. Druga, Maja. Powoli, jakby oddawała nie krew, a kawałek serca. Wyniki za dobę, powiedziała pielęgniarka. Później tego samego dnia spotkały się przypadkiem w hotelowym korytarzu. Obie, bez ochrony, bez makijażu. Czego się boisz? Zapytała Wera. Nie wiem, prawdy, chyba. Wychowałam się w domu dziecka. Myślałam, że nikt mnie nie szuka. A potem dowiedziałam się, że ojciec to milioner. I że ty już zajmujesz moje miejsce.
Bolało. A ja po raz pierwszy w życiu usłyszałam, że jestem ważna. Cisza. Jeśli nie jestem córką, odejdę. Bez skandali. A jeśli jednak jesteś, wtedy poproszę cię, żebyś została. Sala konferencyjna była przepełniona. Ludzie stali nawet w przejściach. Pod sufitem ogromne ekrany, na których za chwilę miało pojawić się najbardziej wyczekiwane słowo – wyniki DNA. Na scenie Natalia, nieruchoma jak woskowa figura. Po lewej Wera. Zaciśnięte pięści, wzrok wbity w podłogę. Po prawej Maria. Blada, ale spokojna. Po raz pierwszy bez makijażu. Głos prowadzącego drżał. Otrzymaliśmy wyniki z laboratorium. I są jednoznaczne. Sala zamarła. Obie dziewczyny mają tego samego ojca. Ktoś upuścił kieliszek. Ktoś inny gwałtownie wciągnął powietrze. Kobieta w drugim rzędzie zaczęła płakać. Ale mają różne matki. Innymi słowy, Wera Kowalewska i Maria Nat to przyrodnie siostry. Dwie córki Andrzeja Kowalewskiego. Maria się nie poruszyła. Ani łzy, ani uśmiechu. Tylko cichy szept. Nie wiedziałam. Natalia zrobiła krok w jej stronę, ale Wera ją zatrzymała. Nie trzeba. Wiedziała pani o wszystkim. I milczała. Natalia próbowała coś powiedzieć, ale słowa ugrzęzły jej w gardle. Wyszła z sali, opierając się o ścianę, jakby miała się zaraz rozsypać jak stara tajemnica. W garderobie cisza. Maria i Wera siedziały obok siebie. Obie, bez słów. Między nimi plastikowy kubek z wodą. 1 na 2. Więc, wyszeptała Maria. Miałyśmy rację. Obie. I obie byłyśmy samotne. Już nie jesteśmy, odpowiedziała Wera. Tydzień później, w Białce Tatrzańskiej, obok starego kościoła, zebrała się cała wieś. Nie na huczne święto, ale na otwarcie fundacji imienia Anny Nat, matki Marii. Nie była bogata, ale to w jej imieniu powstało Centrum Rehabilitacji dla dzieci z porażeniem mózgowym. Pierwszym pacjentem został chłopiec imieniem Maksymilian, brat Marii. Obok niego Aleksander. Trzyma go za rękę, pomaga zrobić pierwszy krok. A na końcu sali, z dala od tłumu, Wera. Nie wyszła na scenę. Po prostu stała i uśmiechała się. Dlaczego nie wyjdziesz? Zapytała Maria, podchodząc do niej. To twój moment. Nasz. Nie, Mario. Mój moment był wtedy, gdy zobaczyłam cię na ekranie i przestałam się nad sobą użalać. Tego wieczoru, gdy wszyscy już się rozeszli, Maria wyjęła stare zdjęcie. Na nim jej mama, ona jako mała dziewczynka i jakiś mężczyzna trzymający ją na rękach. Bez podpisu.
Bez daty. Więc to był on. Długo patrzyła na fotografię. Potem włożyła ją do ramki, obok nowego zdjęcia. Tego, na którym były ona i Wera, dwie kobiety, które straciły jedno życie, żeby znaleźć drugie. Maria nigdy nie chciała być córką milionera. Chciała tylko, by jej brat mógł chodzić. I teraz zrobił swój pierwszy krok. Przy dźwiękach muzyki granej przez jego siostrę.
To była jedna z niezwykłych historii życia. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, napisz komentarz. Być może właśnie Twoje słowa staną się wsparciem dla kogoś innego. Podziel się swoimi myślami. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych historii, które mogą zmienić spojrzenie na życie.